Hej, zapraszam Was dzisiaj na dwa unboxingi roślinne. Będą to roślinki z Allegro, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie ze mną. Słuchajcie, mam paczuszkę od sprzedawcy Niedokonany Zero. Chyba, napiszę Wam dokładnie. Taka zgniecona, mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku z nią. Otworzę i Wam pokażę. To jest taki malutki sprzedawca, zobaczcie, zapakował tak. Co było pod ręką? Dobrze w sumie. Tutaj coś jest? Nie. Tutaj chyba też nie. Tylko takie wypełnienie. Dobra. Czyli mamy tutaj moje roślinki, wychodzi na to. To są roślinki bez doniczek. O Jezu, jaka piękna. Ojeju, jeju. Dobra, mamy tutaj begonię ricinifolię oraz chyba pięć chyba odmian kalanchoe. Tutaj będzie dużo dzieci. Dobra, rozpakuję do końca i Wam pokażę dalej. Dobra, u begonii niestety mamy jeden listek złamany, ale reszta jest bardzo w porządku. Ona dosyć szybko rośnie z tego co wiem. Miałam ją kiedyś w domu rodzinnym. Piękna. I to jest dosyć stara odmiana i ciężko ją dostać tak naprawdę. Na Allegro znalazłam tylko jednego sprzedawcę, a na OLX-ie było ich kilka, ale to były takie prywatne osoby i nie miały wysyłki, więc no nie mogłam tego zamówić. Więc tak to wygląda. A tutaj mamy różne odmiany kalanchoe, żyworódki. Nie znam się kompletnie na żyworódkach, ale posadzimy, zobaczymy, co nam tu wyrośnie. Ta mnie bardzo ta? Nie wiem, czy to jest to samo? Nie, to są chyba różne. Ta mnie bardzo zainteresowała, ona jest taka różowa. Tutaj też coś takiego. No, rozmaite. Zobaczymy. Posadzimy, zobaczymy, jak to będzie rosło. Przychodzę dziś z zamówieniem z Hands of Plants chyba. Napiszę Wam, bo już jest tak późno, że ja już nie ogarniam dzisiejszego dnia. Mamy troszkę kartonów do wypełnienia. Jakąś folię. Nawóz. Coś musiałam po prostu dobrać, żeby mieć przesyłkę w smarcie. Wzięłam taką. I tutaj mam roślinkę, która już widzę, że ma mokro.
Ok, papier wypił wszystkie. No jeszcze jest mokro, ale Monstera karstenianum to jest. Ładna. Powiem Wam, że ładna. Teraz tylko czekać, aż pięknie urośnie. Spore liście ma. Tak to wygląda. Czaiłam się na nią już jakiś czas. Zobaczymy, czy będzie u mnie rosła. Ja z monsterami tak jestem na bakier trochę. Zobaczymy, co nam wyjdzie z tej przyjaźni. Także tak. To by było na tyle. Uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i piszcie, co tam u Was. Cześć!